Siemanko widzowie, dzisiaj gramy na Xboxie, już nie na Playu. Tak. Jako co to ja będę słaby, bo ja non stop na kolanach nagrywam, bo ja nie mam tego. I dzisiaj już nie ma takich fajnych skinków, niestety. Afera tylko. Czekaj. Co? Czekaj. No kurde. Już się załadowało. Xbox. To czekaj. O, na tamtym padzie wam pokażę, bo mam takie zepsute pady, bo mi nie wiem czemu taki pad. Taki. A na tym aktualnie gram. Xbox Series S. Co jest? Mi nie działa. Co? Mi guzik nie działa. Jezus, jakiś anonimowy, no. Jak mam anonimowy w grze, to już wiem, że dednę. Czekaj. Bo ja chcę też grać, bo mi jest tak niefajnie, jak nie nagrywam. O, raz jest. Dobra, to dzisiaj sobie polecimy tutaj. Tam dawno nie leciałem. Wy coś widzicie. Sorry, że już tak nie nagrywam, ale... No nie chcę się jakby. Obserwujcie takiego... Czekaj. Gdzie jest ten? No przyleciał jakiś. Co jest? Jakie dobre bronie to są. Dobra. Pa, chodź. Pa. No co? Jest. Ej, ja grać nie umiem, naprawdę. Na Xboxie grać nie umiem, czy co? Co tu się stało? Thanks.
Ja pierdolę. Jestem taki słaby w tego Fortnite'a. Ogólnie widzowie, którzy mnie subskrybują, thanks. Dzięki. Polecam taki kanał chyba tam... Czekaj. Później wam powiem. Bo nie pamiętam, jak się ten kanał nazywa. O Jezus. No widzicie moje edycje. <laughs> Tragiczne. Dobra, czepiaki chłopom będę rzucał. Czemu to nie bierze? Pa, chłopek. Chłop jest tam. Który nie ogarnia. W sumie tak jak ja. Pa. Dostał 30 white. Znaczy ten. Dobra, dead. Pozdro. Dobrze, napiszcie mi w komentarzach, jaką pompę wolicie. Tą czy pa. Tą czy tą? Ja wolę tą. Nie wiem czemu, ale dobra. Naprawdę nie wiem, czemu wolę tą pompę. Ja. O, moje kolana. Bo ja jakby na kolanach nagrywam, że se opieram kolanami o telefon, nie? To tak bolą kolana po chwili. Dlatego ja tak słabo gram ogólnie. No co tu się dzieje? Ja nie wyrobię. To jest jakiś ten. Ktoś mi te ustawiała pa kolejny. Pa, tamtemu czepiaki ładuje.
Pa, dostał! <laughs> Nie ogarniał. Czajcie to, że... Czekaj, sobie wezmę fajną broń. Czajcie to, że jak przytrzymacie X, jak gracie na Xboxie, to nie będziecie musieli mieć całego ekwipunku, żeby ten sobie zmienić. Pa. Ja na przykład przytrzymuję X i mi zmienia. Także to jest fajne mega. O, koronka gdzie? O tam, to ja zejdę. Po chłopów i po koronkę. A, to pewno jest taka pułapka, pa. Pa, no pułapka była. O Jezus, o nie ma formy. Czekaj.